Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Jestem dzisiaj z Pawłem i z Jarkiem. Skakujemy do kąpieliska, zobaczymy, co zostawiliśmy tutaj rok temu. Liczymy na jakieś złotko. Długo się nie odzywałem, długo nie chodziłem z wykrywaczem, trzeba to w końcu zmienić. Do wody, skakujemy. Pierwsza biżuteria, moi drodzy, jakaś badziewiasta, ale jest to dobry znak. Biżuteria zawsze fajna. <laughs> Moi drodzy, dwa złote. Jesteśmy tutaj czterdzieści minut. Mam póki co to, co wam pokazałem przed chwilą. Dwa złote i jakieś takie koraliki z muszelkami. <laughs> No, lecimy dalej zaraz po prostu. Czy to złotko, czy nie złotko? Wygląda na nierdzewę. Chociaż jest lód. Lód sugeruje, że to może być goldzik. Kurde, nierdzewka. Powiem wam, że mam zagwozdkę. Chciałem powiedzieć, że to złotko, ale nie widzę puncy. Nie widzę puncy. To może być nierdzewka niestety. Ciężko powiedzieć. Jest tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, bo jest ładny lód. Lód raczej to jest do goldów. No ale sam kolczyk wygląda badziewnie, nie? Przyznacie. Dobra, na razie go do fantów. Monetki jakieś wychodzą, ale tu jest taka ogromna ilość śmieci, moi drodzy, że cewka ta jest zdecydowanie za duża. Moi drodzy, dwa złote i sygnał na sygnale dosłownie, ale zobaczcie to. Cały czas coś mi tutaj brzęczy. Nie wiem, czy to słychać. Dobra, tu jest coś, pewno zrywka. Znając życie. Chociaż może niekoniecznie zrywka. Dosyć wysoko bije, trzydzieści cztery to już jest na zrywkę dosyć dużo, ale są i takie. Chyba mamy kopnięte, ale zobaczmy. Jest zrywka. Masz rybany? <laughs> Rybany. <laughs> No, szukamy, moi drodzy, dalej. Jeden złoty P R L, ale powiem wam szczerze, że takiego jeszcze w wodzie nie wykopałem. osiemdziesiąty dziewiąty rocznik, takie małe. O, chyba już inflacja na grubo wlazła wtedy. Że w ogóle produkowali, dziwne. A co to? Bo wygląda jak sreberko. Patrzcie, chyba sreberko przy okazji. Delikatnie, żeby... To chyba jest srebrny słonik albo coś takiego. Później obczyszczę, bo teraz mi zaraz wypadnie do wody. I tyle będę miał. Czarne dwa ziko. Czarne dwa ziko, moi drodzy. I to nie jest ostatni sygnał, ale strasznie ciężko mi się kopie. Raz, że głęboko. Dobra, zrobimy to inaczej. Mhm. Przez paluchy to mi nie przypadnie na pewno. Op. Trafione? Chyba nie.
O, o, o. O, o, o. I to będzie goldzik, coś czuję. Nie jest za ładny, więc raczej trzy trzy trzy. Ale to raczej będzie goldzik. Też nie ma puncy, cholercia. Mam nadzieję, że dobrze widać. Już mam całe łapy przemoczone. No dobra, pierwszy nie jestem pewny, ale tu raczej... O, jest trzy trzy trzy. Moi drodzy, goldzik, pierwszy goldzik, który jest na pewno potwierdzony. Do toreby go. Zobaczcie, przez sito mi przepadał. Ale on w ustach całkiem, w sensie płaska blaszka, więc ona mogła też wypadać, bo z tymi dziurkami. O, zimko. Zimko. Moi drodzy, znaleziska z kąpieliska, kawałek noża, końcówka. Mam nadzieję, że mi torby nie potnie. Ziczko, moi drodzy, mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie, bo zaczęło padać i się zrobiło brzydko. Będziemy zaraz zmieniać kąpielisko. Srebrny? Ja też mam właśnie srebrny kolczyk. Taki dziabąk mi się trafił. Do fantów go i szukamy. Ale ładnie to wygląda, moi drodzy. O, jaki fajny twardy piaseczek. Oby tam dalej było też tak twardo. Wskakujemy do wody. Dziabiemy drobne goldy. Moi drodzy, pierwszy fancik biżuteryjny. Ciężko mi powiedzieć, bo to może być złoto trzy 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 próby. Jest jakaś punca od wewnątrz, ale jej za bardzo nie widzę. Później wam powiem na podsumowanku. Na razie nie wiadomo. Nie wiem, jak ktoś to nosił, a nie, tu jest klips jakiś. Nie, to nie jest żaden klips. W każdym razie nie wiem, jak ktoś to nosił z zatyczką zwykłą, no ale jest badziewiasty kolczyk. Fajnie, że taki fancik się ostał. Szukamy dalej. Dobra, moi drodzy, tutaj już widziałem, że ma odpowiednie oznaczenia. I to jest chyba znowu trzy trzy trzy. No jest goldzik. Ciach do fantów. Moi drodzy, jakiś srebrny chyba kolczyk. Tak mi to wygląda, już pogięty od sita. Pod pomostem i spróbuję się dostać tutaj za pomost. Moi drodzy, koniec z tym kąpieliskiem, lecimy na kolejne. No, jakieś tam goldziki wpadały drobne, najpewniej dwa. E, ale generalnie jest mocno przeszukane, więc ładnie ktoś tutaj latem trzepie. Monet świeżych zero, świeżych fantów zero. Jedynie jakieś takie właśnie głębsze, drobniejsze goldy. No i jakieś tam monetki, ale to widać, że dłużej poleżały. Lecimy na kolejną miejscówkę.
Moi drodzy, ostatnie kąpielisko na dzisiaj, zaraz będzie ciemno. Pochodzę na kamerze ile się da, a później czołówka na głowę i widzimy się rano. Póki co pierwszy sygnał, który nie jest kapslem i jest to jakaś badziewna biżuteria, moi drodzy. Czysto, bardzo czysto i zapadające się dno. Chyba srebrna bransoletka, ale nie, czekajcie, to może być miedziucha. Wiecie co? Kij wie co to? Później zerknę dokładniej, bo to czasami srebro też tak na żółto potrafi zajść. Ale nie, to raczej srebro nie jest. Badziewie, badziewie. Moi drodzy, ile? Metr dalej nawet nie. Co to jest? Co to jest? Chyba sreberko. To może być srebro, no. Coś jest. Ładne to nawet, powiem wam. Więc się cieszę. Ciach do torby, później zobaczymy dokładnie. Chyba sreberko. Kolczyk, ale niestety jest to nierdzewka. Moi drodzy, nierdzewka. Ciach do fantów. Moi drodzy, odpalam czołówkę na chwilę i spadamy. Do zobaczenia na podsumowaniu. Co się odsuwacie, co? Co się odsuwacie? Moi drodzy, zanim przejdziemy do podsumowania dnia wczorajszego, zapraszam Was do swojego sklepu dla poszukiwaczy. Link do sklepu jest w opisie pod filmem. A teraz zobaczmy, co się udało znaleźć. Jak ty się mianujesz, Pawle?
Królem badziewia.
Królem badziewia został Paweł i Paweł znalazł dwa sreberka, jedno raczej nie złotko, raczej badziewień, niestety. Mam nadzieję, że dobrze widać. No i raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć badziew, z czego jedna obrączka, jeden pierścioneczek. Więc e, Paweł został królem badziewia. Dobra, jeżeli chodzi o moje fanty, no to tak. Z dnia wczorajszego raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć złotych. E, jedenaście złotych powiedzmy nawet. E, troszkę P R L-i. No i z fajniejszych fantów, no to też raz, dwa, trzy badziewia. To jest ze srebra, ale co to było? Ptak, pterodaktyl, na początku myśleliśmy, że słoń. Chyba ptak jakiś. E, drugie sreberko, trzecie sreberko, całkiem ładne, może uda się go naprawić. No i e, dwa goldy, te co tutaj widzicie. No i to nie wiem co to jest. Możliwe, że też goldzik, ale, ale muszę to sprawdzić. No dobrze, moi drodzy, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie mi łapkę w górę. Zobaczcie, jak uśmiechnięte miny. Zrobiliśmy czterysta kilometrów w jedną stronę. Ale co zobaczyliśmy, co pogadaliśmy, to nasze. Do kolejnego, cześć.